Siemano, witam was w sezonie drugim serii z Age of Empires 2. Wybrałem sobie ustawienia nowej mapy, jako że zlamiłem na ustawieniach tych trochę takich w miarę trudnych dla mnie, to ustawiłem sobie wszystko najłatwiejsze, żeby nie dostać łomotu w drugim odcinku. I zaczynamy. Usłyszeliśmy nasz wspaniały dżingiel.
آری.
Okay.
معمار.
Jak widzicie, tym razem inna mapa mi się wygenerowała. I tam zaczyna się walka. Ale zamulam, przepraszam was. Dobra. Wybuduję sobie baraki. No, pomagać. Przepraszam, że trochę dzisiaj zamulam. Dobra. Tam są... Chwila, przejadę sobie tam. Tą stronę zobaczę, jak tam idzie moim przeciwnikom. Idzie w porządku, muszę wam powiedzieć. Dobra. Teraz wy dwoje zbudujecie mi... To w budynkach jest? Palisadę poproszę. Jezu, nienawidzę tego. Nie znoszę po prostu. Jak się jeszcze buduje bramę w tym? O nic, mam miejsce do przejścia, więc jest w porządku. Wy mi wybudujecie to. Gdzie są moje baraki już wybudowane? Baraka, baraka Flames. Yeah!
Przydadzą mi się jednostki wojskowe. Widać, że już się nasze wspaniałe, niesamowite, komputerowate coś, lol, jaka zamuła. Moi przeciwnicy się już rozbudowują i chciałbym zrobić, żeby mi to było szybciej.
چی؟
Nie, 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 nie. Chwilka. Kurczaki.
شکارچی.
Zrobię sobie research. W sumie wy też iście. Przyda się mięsko.
سلام.
Tu mi facet to ten. Tego gdzie mógłbym wysłać? To są wilki, to nie chcę.
معمار.
Drzewa zacznę powycinać. Tylko domy pobuduję. Dzięki. Jak widzicie, już mogę się rozbudować dalej, ale nie mam jeszcze na to, szczerze mówiąc, ochoty. Pozwólcie, że się napiję napoju. Od razu lepiej. Dalej, dalej, dalej. Co my tu mamy? Moje jednostki się rozbudowują. Tutaj mi facet drzewa ścina, jest w porządku. Mięso się zbiera, to zupgrade'uje się. Co mi szkodzi.
سلام. معمار.
Gdzie był ten mój villager? Okej, jest tu. To jeszcze jeden domek wybuduję. Co by się rozbudowywać? Of course.
آری.
Ta. A co to jest? Aha. Jaka zamuła.
معمار.
Przyda mi się to. Sobie ustawię tutaj gdzieś o, tutaj jakby się... O, tutaj. Świetnie.
Aha, czaj. Nie wiem, czy jest tak naprawdę sens budować łodzie, żeby po takiej rzece pływać, no ale skoro dają możliwość, to why not?
علوفه جمع کن.
Tu się rozwinąłem już.
آری. چوب بر.
Dobra, tam jest dzik. Bo jest dziki zły. To mi się przyda. Dobra, to jest tylko złoto. Jakaś relikwia. Czy takie lekkie gówienko. Możliwe, że z jedzeniem będą problemy. A w sumie nie.
ماهیگیر.
To niech mi gdzieś... Gdzie te ryby są? Tutaj. To niech mi te ryby łowią. Za ten czas więcej wieśniaków zateguję. Stworzę. Zamuliłem znowu. Nie mam jedzenia, więc mogę zresearchować, przepraszam was. Ta. Tutaj jest złoto. Nie ma nawet żadnych. Kurde. Ja będę musiał na dziki polować. Tutaj sobie gdzieś biega. Ja muszę się rozwinąć swoją, tak jakby, kurde, zamuła.
بجنگید.
Niech gonią.
علوفه جمع کن.
Tu mi drewno zbiera. Tu to.
علوفه جمع کن.
A, Jezu, nie zauważyłem, że borówki to są. To oczywiście też zbiera. How about no?
آری.
آری.
علوفه جمع کن.
آری.
No, zbierać mi borówki.
آری.
Pozabijam trochę tego. To nie zajęło dużo czasu.
سلام.
Powybijam trochę zwierzątek. Za ten czas. Aha.
شکارچی.
Nie ma mowy. No ubijcie, że świnioka.
آری. علوفه جمع کن.
Mogę sterować owcą? Zarąbiste. Wow. On zaatakuje już tutaj. Co by było ciekawiej. Mam mięsko, to wy sobie. O Jezus, jaki lamas. Baraki, baraki, Obama. Niech mi się ten research pospieszy. Tak, wiem. Walczyć trzeba. No nie, Sherlocku. Zabiję tego łucznika. I z powrotem do tego. I ich wyślę do wojny.
Cia. Go, go Power Rangers, tu du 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 du. Po mordzie dostaną. Za ten czas wysłałem większość tych jednostek do walki, to jeszcze więcej ich stworzę. Okej. No ja nie chcę mieć pokoju. Wyślę ich kolejnych na wojnę. Dobra, następny budynek do zniszczenia potrzebny. Nie, nie, nie. Wieśniaków mu pozabijam. Za ten czas co się tam biją? Aj. Jak tu życie jest we wioszce. Wybudujcie mi domy.
معمار.
To dla łuczników. Nie ogarniam. O, super. Wy mi tu bijcie te. Żeby było mięso. Tamci mi łowią ryby. Jest w porządku. Och, ale mi się jedzonko kończy. Archer i Ranger. Skirmisher i Archer.
No dobra, 5 mi starczy, nie będę przesadzał.
معمار.
Stajnia też mi się przyda, bo akurat jest tylko za drewno, więc to akurat nie będzie zły pomysł, żeby zbudować. 5 łuczników. Stworzę. Ja pierdzielę, oni dalej żyją tam. Nie, to niemożliwe. Przepraszam was z góry za lekkie ścinki przy mapy przewijaniu.
معمار.
Potrzebuję więcej domów już. Budować wideo right now. Ta. Jako że widzę, że już odcinek trwa 20 minut, to pozwólcie, że zakończę go. Z nadzieją, że w odcinku drugim nie zlamię do końca. I mam naprawdę szczerą nadzieję, że to się nie stanie. Zapraszam was do komentowania, łapkowania, subskrybowania, niesubskrybowania, cokolwiek. Na razie.